Te beczki z chemikaliami zostały nielegalnie zgromadzone jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku w jednej z hal magazynów dawnego Wełnopolu. Po odkryciu niebezpiecznych substancji miasto starało się o dofinansowanie na utylizację odpadów. Jeszcze na początku tego roku miasto zapowiedziało, że w ciągu dwóch lat zniknie niebezpieczne składowisko. I dzisiaj rozpoczęła się wywózka niebezpiecznych chemikaliów do spalarni odpadów przemysłowych i medycznych do Jedliczy na Podkarpaciu.
Teraz trwa operacja wypakowywania pojemników zastępczych, natomiast pojemniki do dzisiejszego załadunku już są zapakowane na hali, ostreczowane niebieską folią, zostaną zważone, oklejone i trafią na załadunek na samochód.
W sumie do wywiezienia będzie sześć tysięcy ton odpadów. Do tej pory wywieziono sto ton.
Jeżeli chodzi o zabezpieczenie, teren jest zamknięty, monitorowany. Firma, która odbiera te odpady, ma nadzór. Oprócz tego Urząd Miasta Częstochowa cały czas monitoruje, Straż Miejska ma kamery tutaj i również dozoruje teren.
Odpady mają być wywiezione do końca przyszłego roku.